A piękna drewniana architektura nie tylko w krainie otwartych okienic, ale w wielu innych miejscach. Tutaj na przykład o, we wsi Dubno, zobaczcie, jaki piękny udekorowany dom. Aż dla mnie się mama kazała się zatrzymać się, żeby fotkę mogła zrobić. O, zrobiła fotkę?
Zrobiła.
A ty, Del, widział takie rzeczy w Niemczech u was?
Nie, a gdzie tam?
No, gdzie oni nawet drewna nie mają w tych Niemczech, dajcie spokój. To Góra Grabarka, czyli ważne miejsce pielgrzymek dla prawosławnych. Oni uważają to miejsce za święte. A dlaczego miejsce święte? Bo tutaj jest źródełko, które podobno ma uzdrawiające moce. I coś chyba w tym jest, bo my tu przyjechali w zeszłym roku z mamą i y, dla mamy potem i przestała boleć.
Pięta bolała, przestała, a teraz kolano boli. Znowu jesteśmy tu.
I ta woda też się nadaje się do picia i można sobie nawet do butelki nalać, zabrać ze sobą do domu. Jest tu też cerkiew Przemienienia Pańskiego z dziewiętnastego wieku. Zobaczcie, jaka piękna. U nas piękne rzeczy są nie tylko w znanych miejscach turystycznych, ale tutaj na przykład o, we wsi Gruska, jakie ładne krzyże przydrożne. I na każdym kroku piękna przyroda. Tutaj na przykład płynie rzeka Nurzec. I zdradzę dla was sekret. W tej rzece się kąpała się nawet sama Lambery. Także pozdrowienia dla niej, bo jej dziadek z Podlasia jest. O.